Włączyłem nagrywańsko.
Jedziemy.
Co się stało? Zapomniałeś włączyć sobie napędu, jo? Już nie umiesz jeździć do przodu. To ja tak samo mam.
Zginę, kurwa.
Co?
Zginę. Ale takie łajsy, kurwa. Na rowerze ślizgów ci nie umieli wyjechać.
Jezus Maria! Powiem ci tak, że na rowerze to ja będę miał pół kadru, to będzie kierownica.
Szkoda, że ta ci się zepsuła z tego, z kierownicy. Trochę lipa, tak jak mówisz, z tym, wiesz, obracaniem tą kierownicą na widoki, nie?
Nie no, tutaj też się nie obrócę. Nie rozglądam się kurwa tak.
No, dlatego głowa, nie?
Jo. Ale nadal coś jest kurwa po chuju z siodełkiem. I to mocno.
Niewygodne.
Mega niewygodnie. Nie czaję tego. O kurwa!
Może nie dokręciło.